Wraz z Cuprum Lubin i R C S w Lubinie organizujemy cykl treningów dla dzieci i młodzieży podczas ferii zimowych w naszym mieście. Jest to bardzo fajna inicjatywa, ponieważ staramy się aktywizować dzieci, młodzież, żeby spędzali swój czas wolny aktywnie, ponieważ misją naszego klubu nie jest tylko i wyłącznie rywalizacja na parkiecie o ligowe punkty, ale także pokazywanie tutaj odpowiednich wzorców dla, dla młodszych, tak ażeby ich rozwój fizyczny szedł w parze z ich rozwojem i osobistym, i naukowym. Uważam, że jest to bardzo potrzebne, ponieważ sport kształtuje charakter, jest przede wszystkim uprawianie sportu ma bardzo dobry wpływ na, na zdrowie i ważne, aby dzieci spędzały czas aktywnie wśród, wśród rówieśników, że tak powiem, w realu, a nie tylko i wyłącznie przed komputerem czy tabletem i żeby nie porozumiewały się tylko i wyłącznie poprzez komunikatory internetowe, tylko spędzały czas aktywnie, czy to na podwórku, czy na hali sportowej, na boiskach.
My bardzo miło spędzamy swoją młodość, swoje dzieciństwo, ponieważ było bardzo, był to bardzo aktywny czas, więc chcemy też zarazić y, to młodsze pokolenie takim aktywnym spędzaniem czasu i, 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 i bardzo będziemy szczęśliwi, jeżeli będziemy mogli brać udział w takich akcjach w przyszłości, ponieważ czujemy, że jest to bardzo ważne i potrzebne.